Waldek Wierżyński, Klaster Instytucji Otoczenia Biznesu. Sektor kreatywny to pojęcie bardzo wieloznaczne, płynne i trudne do zdefiniowania, ale dla mnie to są wszyscy ci ludzie, którzy żyją, utrzymują się z pracy własnego intelektu, z realizowania swoich śmiałych, odważnych projektów, pomysłów, planów, z wcielania ich w życie. To oczywiście dzisiaj nie tylko malarze, poeci, artyści, no ale także ludzie, którzy, którzy działają na przykład w branży I T, w grafikach komputerowych, którzy przygotowują gry komputerowe, także dziennikarze, wolni strzelcy, osoby piszące różnego rodzaju teksty, analizy. To jest cała masa różnych ludzi zajmujących się różnymi rzeczami i największą sztuką i wyzwaniem dla sektora kreatywnego jest to, aby znaleźć dla tych ludzi wspólny mianownik i, i stworzyć im takie możliwości, a właściwie to oni sami sobie powinni stworzyć takie warunki działania, no, które by jednocześnie pozwalały im łączyć pasję i, i na tej, z tej pasji jakoś żyć. Nie mówię, że wystawnie, ale, ale no, żyć tak, żeby nie martwić się takimi bieżącymi sprawami, jak związać koniec z końcem. Myślę, że, że jak zaczniemy inaczej patrzeć na edukację, nie w taki sposób, że, że najważniejsze w, w, w kształceniu, w edukacji jest to, żeby dostać piątkę czy, czy, czy szóstkę, ale to, żeby zdobyć wiedzę, którą później będzie się potrafiło wykorzystać w praktyce. Jeżeli zmienimy właśnie to, ten sposób myślenia, to, to jestem pewien, że, że będziemy mieli coraz więcej kreatywnych młodych ludzi.